Dobra, witam już w trzecim odcinku z Gothica pierwszego.
Mam już dość.
Dzisiaj sobie pójdziemy na bagna.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy. Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
No więc porozmawiamy sobie teraz z Balem. Pójdziemy sobie do obozu na bagnie i zobaczymy, co tam się wyprawia. Dobra, a którą ścieżką, a która ścieżka jest właściwa?
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały.
To się już więcej nie powtórzy. Powinieneś wierzyć we wszystko.
Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Okej.
Gadajmy lepiej o czymś innym.
Się nie nauczą.
<clears throat> Tam jeszcze kogoś widzimy, sobie pójdziemy z nim porozmawiać.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dusty. Cześć, jestem tu nowy, jak leci.
Cześć, jestem tu nowy. Jak leci?
Zejdź mi z oczu. Harowałem pod ziemią przez ostatnie dwa tygodnie. I za co? Parę nędznych bryłek rudy. Nic ponadto. Większość z tego musiałem wydać na żywność. Rozmawiałem niedawno z Baal Parwezem. Opowiedział mi wiele ciekawych rzeczy o obozie sekty. Podobno jest tam o wiele lepiej. Przynajmniej nie trzeba harować na tych darmozjadów Gomeza.
Okej, nie podoba ci się tutaj, to dlaczego po prostu nie odejdziesz?
Nie podoba ci się tutaj? To dlaczego po prostu nie odejdziesz?
Bo nie wiem, co mnie tam czeka. Miałem tutaj kumpla, nazywał się Melvin. Poszedł do obozu na bagnie jakiś tydzień temu. Ale od tej pory nie mam od niego żadnych wieści. Dopóki się do mnie nie odezwie, wolę się stąd nie ruszać.
Okej. Idziemy dalej. Idziemy jeszcze sobie do Fiska, zobaczyć, czy ma coś ciekawego.
Pewnie masz rację.
Okej, pokaż mi swoje towary.
Powinieneś wierzyć we wszystko. Pokaż mi swoje to.
Masz jakieś wytrychy, które mogą mi się przydać.
Ludzie zawsze gadają.
Dobra. Ten kubek. I myślę, że jakieś miecze posprzedajemy.
Pewnie masz rację. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się już nie powtórzy.
Siedem, trochę mało.
Może, ale kogo to obchodzi?
Dobra. Ojej, stówka
Tak długo jak mnie
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
trochę za dużo. Mhm.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
To się już więcej nie powtórzy.
O.
Ludzie zawsze gadają.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. To się chyba nigdy nie zmieni.
Hmm. Myślę jeszcze.
Masz...
Co?
Co za
Próbujemy jeszcze raz.
Pokaż mi swoje...
Jeśli myślisz, że...
głupota.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie wiem, jak się kup... Ale na razie to. Czy jeszcze mam jakiś wytrych?
Co za
Mam chociaż jeden, dobrze. Tu jest Dexter, porozmawiamy z nim.
To się chyba nigdy... Hej, ty! Sprzedaję bagien...
Hmm. Chciałbym dołączyć do obozu, chcę zostać cieniem.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
O! I szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak? Do...
O co chodzi?
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom. To wielka szycha. Jeden z guru całej tej pomyl. Kalom jest alchemikiem. Posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający. Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Jesteś tu nowy. Nikt cię nie zna. Udawaj, że chcesz do nich dołączyć. Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów. Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę. Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
Okej. <clears throat> Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
Okej. Okay. Pójdziemy sobie na wyżyć z Bal Parwezem. Tylko poczekam, aż skończy palić. Dobra, zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale. Chodź za mną.
Okej. Zaprowadzi nas na miejsce. Spróbujemy zrobić tą recepturę oraz doprowadzić Dustiego. Więc jeśli wam się spodoba odcinek, zostawcie łapkę w górę oraz jeśli jesteście nowi na kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Oraz napiszcie komentarz, jak wam się gra podoba.
O, tu jeszcze mamy serafis. A my idziemy dalej. Tu jeszcze mamy serafisy, warto pozbierać. Dobra, niech się zajmie tym jaszczurem. My mu raczej nic nie zrobimy. O, trochę expa wpadło. To jeszcze tutaj mamy, to szybko sobie pójdę. Mam pochodnie, orkowe ziele, talerz i piwo. Jeszcze skrzyneczka. O, jeszcze mamy wytrych, więc będzie dobrze. On na nas czeka, to idziemy do niego i lecimy do obozu. A, czemu on zawraca? O, tam widzimy wilka. Dobra. Niech sobie go pokona. Możemy trochę... Okej. A, tu jeszcze nic nie możemy zabrać. Idziemy dalej. Krwiopijcy. O, mamy skrzydła, zawsze się pójdzie to sprzedać. Nam trochę tą drogę z powrotem oczyści. Tutaj jeszcze mamy jagody. No, weźmiemy sobie wszystko. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra. Pędzimy dalej. No tu widzimy małą bijatyczkę. O, widać, wszystko robi za nas. O, mamy kolejny poziom. O, dobrze, to lecimy sobie do przodu. Tu jeszcze ścierwojad. Piekielniki. Okej.
U, dwa jaszczury. Pajka sobie weźmiemy. Oj. I pierwszy jaszczur pokonany. Drugi pokonany. Dobra. Trochę znowu expa wpadło. Widzimy jeszcze ścierwojady. O. No, jak widzimy, trochę do zbierania rzeczy i expa wpada. Więc szybko sobie jakoś podbijemy ten level, żeby potem liczyć samych na siebie. O, właściwie trochę zablokowało tekstury. O, tu mamy jeszcze piekielniki, serafisy. O, już widzimy obóz z dala. Jeszcze zioło uzdrawiające, zioła lecznicze. Wszystko będziemy zbierać. Okej.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno. Zapytaj o Cor Kaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Powodzenia.
Okej. To my idziemy zrobić tą recepturę.
Witaj, nieznajomy, stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego. Co cię tu sprowadza?
Okej, chcę do was dołączyć.
Słyszałem, że szukacie nowych członków. Chciałbym do was dołączyć.
Zatem bądź pozdrowiony. Bractwo Śniącego chętnie wita wszystkich, którzy wyrzekli się drogi zła i chcą żyć wedle nauk Śniącego. Jeśli naprawdę chcesz zostać jednym z nas, spróbuj zwrócić na siebie uwagę Baal-Namiba. Znajdziesz go na placu, tuż za bramą. Ale nie wolno ci odezwać się do niego. Zaczekaj, aż on zwróci się do ciebie.
No więc nie możemy y, pierwsi do niego zagadać. Akurat jest Baal-Namib, to pogadamy sobie z Lesterem. Jak, kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji.
Opowiedz mi o waszym obozie.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
Ech, dobra, może lepiej nic. Ech, jak znajdę najważniejsze miejsca w obozie? W obozie.
Jak znajdę najważniejsze miejsca w obozie?
Mogę ci pokazać wszystko, co warto tu obejrzeć.
Okej, pokaż mi jak dojść.
Pokaż mi, jak dojść.
Może do kuźni.
Do kuźni.
Chodź za mną.
Okej, to biegniemy za nim. Okej. <clears throat> Może tu z nim zaraz porozmawiamy. O, o, jest Melvin, to potem sobie z nim porozmawiamy. Oj, trochę.
Schowaj broń! No, schowaj!
Oj, Lester się chyba trochę pogubił.
Mówię serio, schowaj to!
E, jak mogę skłonić twojego mistrza do rozmowy ze mną?
Jak mogę skłonić twojego mistrza do rozmowy ze mną?
Musisz wiedzieć, co chciałby usłyszeć.
A co chciałby usłyszeć?
Kiedy następnym razem będziemy blisko niego, zwrócisz się do mnie i porozmawiamy chwilę. Baal Namib martwi się, gdyż wielu nowicjuszy oprócz modlitwy do śniącego czci jeszcze starych bogów. Powiesz mi, że wyrzekłeś się innych bóstw i od tej pory zamierzasz wznosić modły wyłącznie do śniącego. Wtedy ja zapytam, dlaczego podjąłeś taką decyzję, a ty odpowiesz, że przeżyłeś wizję, w której śniący wzywał cię do siebie. To go powinno zainteresować. Myślisz, że dasz sobie radę?
Oczywiście.
Okej.
Niech śniący...
Pój!
Oj, właśnie na mnie zdenerwowali, ale trudno, pójdziemy dalej.
Tylko zachowaj.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Okej. <clears throat> Mamy kuźnię.
Biegnij, wracaj do mamusi.
Nie chciałbym być teraz
Jestem już.
Okej. <clears throat> Pójdziemy sobie teraz do Kaloma, on był gdzieś na górze, z tego co pamiętam. Tutaj. Wchodzimy na górę. O. <clears throat> Porozmawiamy sobie z nim. <clears throat>
Czego chcesz?
Kupiec ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą.
Jeden z kupców ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą na napój uzdrawiający.
Moje receptury nie są na sprzedaż.
No, to tak.
Do zobaczenia.
Oby śnio...
Zapiszemy sobie. I spróbujemy ją ukraść. Tak, próbujemy prawo, prawo, lewo, prawo. O, i mamy recepturę Korkaloma. Bierzemy ją. I idziemy sobie stąd. Okej. Tu jest kuźnia. I tu widzimy jakiegoś bala, porozmawiamy sobie z nim.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów. Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów. Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda? To kłamcy. Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami. Ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa. Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia? Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze? Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos? Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Znikł.
No, no będzie gadał, gadał.
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć. Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
W jaki sposób mogę udowodnić swoją lojalność?
W jaki sposób mogę udowodnić swoją lojalność?
Przede wszystkim potrzebujemy nowych dusz, które zechcą przyłączyć się do naszej społeczności. Jeśli chcesz mnie przekonać o swojej przydatności dla naszego obozu, przyprowadź mi jeszcze jednego człowieka, który zechce zostać członkiem bractwa.
Okej. Gdzie mam szukać now- nowych członków bractwa?
Gdzie mam szukać nowych członków bractwa?
Na początek rozejrzyj się w starym obozie. Wielu z tamtejszych ludzi ma już dość terroru i kłamstw. Potrzebują tylko odrobiny wsparcia. W nowym obozie raczej wiele nie zwojujesz. Mieszkają tam sami barbarzyńcy.
Gdzie mam szukać nowych członków bractwa?
Gdzie mam szukać nowych członków bractwa?
Na początek rozejrzyj się w starym obozie. Wielu z tamtejszych ludzi ma już dość terroru w nowym obozie.
O, czyli to samo. Dlaczego tak desperacko szukacie nowych członków?
Dlaczego tak desperacko szukacie nowych członków?
Śniący przemówił do naszego mistrza, oznajmiając, że ma dla nas niezwykle ważną wiadomość. Ale nie zebrał jeszcze wszystkich sił, dlatego potrzebuje naszej siły, by nawiązać ostateczny kontakt. Dlatego przygotowujemy się do wielkiego przyzwania. Im więcej ludzi weźmie w nim udział, tym większe będą szanse powodzenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, idź na świątynny dziedziniec. Tylko nie przeszkadzaj naszemu mistrzowi.
Okej. To pójdziemy sobie po Dustiego. Jeszcze wcześniej sobie porozmawiamy z Lesterem.
Mam już dość tej pan...
No, dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek. Ale to chyba dobrze, będzie co oglądać. Melvin. Cześć, nie jesteś z, z obozu, znaczy, czy nie jesteś z tego obozu, prawda?
Cześć, nie jesteś z tego obozu, prawda?
Cóż, teraz już jestem. Tydzień temu wyruszyłem ze starego obozu. Mój kumpel Dusty miał iść ze mną, ale postanowił jeszcze trochę poczekać.
Mam już dość tej
Znam e, Dustiego, zamieniliśmy kiedyś kilka słów.
Znam Dustego. Zamieniliśmy kiedyś kilka słów.
Dustego.
Gdybyś go jeszcze kiedyś spotkał, powiedz mu, że głupio zrobił, nie idąc ze mną. Życie w bractwie jest sto razy lepsze od ciągłego użerania się ze strażnikami ze starego obozu.
Nie omieszkam mu tego powtórzyć.
Okej. Tu widzimy Joru.
Ciągle szukasz guza?
Oho. Czym się zajmujesz?
Czym się tu zajmujesz?
Przekazuję mądrość śniącego naszym nowicjuszom. Sam jestem jeszcze nowicjuszem, ale już wkrótce zostanę balem, jednym z guru. Rozmawiałem nawet z Y'Berionem, to wielki wybraniec. Powiedział mi, że jeśli będę pracował wystarczająco ciężko, niedługo sam zostanę wielkim mistrzem. Ale to jeszcze przyszłość. Nie śpieszy mi się, rozumiesz? Zostanę mistrzem, gdy przyjdzie odpowiednia pora. Chwilowo jestem bardzo zadowolony z mojej pracy.
Chciałbym dołączyć do waszego obozu, pomożesz mi?
Chciałbym dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Chcesz do nas dołączyć? To świetnie. Zaczekaj. Tak, chyba mógłbym ci pomóc. Nie jestem jeszcze guru, ale mam pewne wpływy w bractwie. Oczywiście musiałbyś wyświadczyć mi drobną przysługę. Rozmawiałeś już z Fortuną?
E, nie, ale damy tak.
Zatem masz swoją dzienną rację. Jeśli...
Przemyślę to sobie.
Okej. Dobra, idziemy sobie do Lestera.
Zawsze to tak długo, jak mnie to nie do... Czekaj, lepiej się...
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ach, miło cię znów widzieć. Co u ciebie słychać?
Dobra, wyrzekłem się starych bogów.
Wyrzekłem się stary...
Czyżby? Co cię skłoniło do tak drastycznych kroków?
Przeżyłem objawienie. Śniący zwrócił się do mnie.
I co powiedział?
Powiedział, idź do obozu na bagnie i przyłącz się do bractwa.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem, nieznajomy. Tylko nieliczni dostąpili takiej nagrody.
Okej.
Mm, zostałeś wybrany przez śniącego. Czy twoim życzeniem naprawdę
Okay. Tak, chcę podążać, podążać drogą śniącego.
Tak, chcę podążać drogą śniącego.
Idź do Cor Kaloma. Powiedz mu, że przysyłam cię do niego, bo widzę, iż twoja wiara jest szczera.
Okej.
Zejdź mi z drogi!
To idziemy sobie po Dustiego. W razie jak się go nie uda, to porobimy dalsze misje w starym obozie. I potem sobie tu przyjdziemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. A my sobie dalej idziemy do starego obozu.
Nie wiem, czy tu coś jest? Tak. Nasienie czerwonego. Ok, my sobie dalej pędzimy do przodu. No trochę się musimy nachodzić, ale na tym gra polega. Idziemy, idziemy. Czy mamy wszystko wyczyszczone? Ok. Idziemy. Już widzimy obóz. A tu jeszcze widzimy ścierwojady, ale już oszczędzimy na razie. Więc spróbujemy, teraz oddamy recepturę Dex-, Dexterowi i spróbujemy szybko, jeśli się uda, tego Bala doprowadzić, znaczy Dustiego. Dobra, może najpierw jeszcze porozmawiamy z Bal Parwezem. Jak chcę z nim porozmawiać, to też nie pali.
Zbudź się!
Okej. Jest Dexter. Y, mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
To świetnie! Pokaż ją. Znakomicie. Teraz sam będę mógł wytwarzać napój uzdrawiający. Równy z ciebie chłop. Wspomnę o tobie, Diego. Weź to. W nagrody.
Okej. To już mamy. Próbujemy zagadać do Dustiego.
Byłem w obozie sekty, rozmawiałem z Melvinem.
Byłem w obozie sekty i rozmawiałem z Melvinem.
Naprawdę? I co ci powiedział?
Najwyraźniej przedkłada życie w bractwie nad ciągłe zatargi ze strażnikami.
No nie, ten stary cap wyleguje się podczas gdy ja muszę tu tyrać jak wół. Już ja mu pokażę, ale nie uda mi się opuścić tego obozu.
Dlaczego nie?
Strażnicy dowiedzieli się, że zamierzam stąd odejść. Chyba za dużo o tym gadałem. Potrzebuję przynajmniej stu bryłek rudy, żeby ich przekupić.
A gdybym tak dał ci sto bryłek,
A gdybym tak dał ci te sto bryłek?
Zrobiłbyś to? Ale dlaczego?
Cóż, powiedzmy, że nie tylko ty wolisz życie w bractwie od starego obozu.
To znaczy, że chcesz pójść ze mną?
to znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To wspaniale! Jestem gotowy do drogi. Możemy ruszać w każdej chwili. Ale nie zapominaj, potrzebujemy sto bryłek rudy dla strażników.
Okej. Bo sto bryłek raczej nie mamy. Mamy sześćdziesiąt dwa. Dobra, no więc myślę, że tutaj sobie pomału zakończymy odcinek.
Czego?
Chcę... Ma...
Masz
Jeszcze.
Jeszcze mu zapłacimy. No, zakończymy sobie tu odcinek, porobimy dalsze misje. Zdobędziemy te sto bryłek rudy i spróbujemy pomóc Dustiemu. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.